My ludzie skromni, ludzie prości, żadni nadludzie, ni olbrzymy. Boga o inną moc prosimy, o inną drogę do wielkości.
Naprawdę nie wiecie, co to znaczy dla mnie, a jestem przekonany także dla Marty, stać tutaj przed wami. Jaka to niezwykła chwila, jakie to przeżycie. Niezależnie od tego, jakie będą ostateczne ustalenia co do przyczyny katastrofy. Jeśli odwołać się do poety, tak jak uczyniłem to w zeszłym roku, to zostali zdradzeni o świcie. I to było haniebne. Tak jak haniebne było oddanie śledztwa, jak haniebne było przyjmowanie i potwierdzanie rosyjskich kłamstw, jak haniebne było kłamanie samemu, te kłamstwa w cudzysłowie polskie, jak haniebne było obrażanie poległych, obrażanie poległego prezydenta Rzeczypospolitej, jak haniebne było obrażanie generała Błasika, majora Protasiuka, podpułkownika Grzywny. To było wszystko haniebne, ale haniebne było także obrażanie rodzin, upokarzanie rodzin. Haniebne było niepodejmowanie przez polskie władze najbardziej podstawowych obowiązków, jak sekcja zwłok czy umiędzynarodowienie tej sprawy. Haniebne jest teraz odmawianie amerykańskiemu wybitnemu specjaliście udziału w tych sekcjach, które zostały podjęte. I proszę Państwa, niech nikt już więcej nie mówi, nawet w tak zwanych mainstreamowych mediach, że to jest niezależne śledztwo. Wszyscy słyszeli, że ta sprawa była omawiana na posiedzeniu rządu. Ale haniebne jest także to, że owe mainstreamowe media przez cały czas blokują, cenzurują informacje odnoszące się do wyników badań polskich uczonych ze Stanów Zjednoczonych i Australii. Trwa proces potwarzania prezydenta. Odmawia się jego uczczenia.
To wszystko hańba, ale szanowni państwo, nie jest niestety tak, by całe to zło, które zrodziło się z katastrofy, odnosiło się tylko do tych spraw, które są z nią bezpośrednio związane. Atak na krzyż, który nastąpił tutaj, atak na wiernych, okazały się tylko wstępem do ataku na Kościół, na nauczanie religii w szkołach, ataku na materialne podstawy funkcjonowania Kościoła, ataku na telewizję Trwam. Ale to też jeszcze nie wszystko. Mamy atak na nauczenie historii w szkołach, a właściwie wycofanie tego nauczania w wyższych klasach. Mamy wycofanie ogólnych przedmiotów na wyższych uczelniach, tak zwane uzawodowienie. Mamy atak na instytucje kultury, choćby teatry. Mamy likwidację tysięcy szkół. Mamy atak na ludzi biednych, na emerytów, na ludzi chorych. Mamy do czynienia z takim grabieniem majątku narodowego, a tu dobrym przykładem jest Stocznia Gdańska, że po prostu włosy stają dęba. Mamy politykę zagraniczną, którą nie nazwę w żadnym wypadku polityką polską. To jest polityka Tuska, Komorowskiego i Sikorskiego. To jest polityka klientyzmu, serwilizmu i narodowej mikromanii. Ale jest, proszę Państwa, także, i o tym przede wszystkim chciałem mówić, bardzo wiele dobra. Z tej tragedii wyrosło bardzo wiele dobra. Wiele tysięcy Polaków, dziesiątek tysięcy Polaków podjęło różnoraką aktywność. Mamy samodzielny zespół Antoniego Macierewicza, który prowadzi śledztwo i który jest coraz bliżej prawdy. Chciałem tym wszystkim, którzy się w to angażują, serdecznie podziękować. Chciałem podziękować tym, którzy odegrali w tym procesie odrodzenia, przebudzenia szczególną rolę. Ojcu Rydzykowi, Radiu Maria, Telewizji Trwam. Ale muszę tutaj ze szczególną siłą podkreślić także znaczenie tego wszystkiego, co robi Gazeta Polska. Ja jako prezes, przywódca Prawa i Sprawiedliwości mogę powiedzieć w tej chwili jedno.
Możemy zwyciężyć wtedy, jeśli będziemy jak jedno ramię. W Piśmie Świętym pamiętajcie, ramię znaczy siła. Siłą możemy być w jedności. Ci, którzy niszczą jedność, niszczą siłę. Musimy umieć zwyciężać zło dobrem. Właśnie tym dobrem, które budujemy. Tą jednością. Dziękuję. Serdecznie dziękuję. Dziękuję, że skandujecie moje imię, ale pamiętajcie, dzisiaj spotykamy się tutaj, jak co miesiąc, przede wszystkim po to, żeby uczcić i podtrzymać pamięć o pierwszym prezydencie Rzeczypospolitej, który był godny tego miana, który nie miał żadnych związków z poprzednim systemem, nie miał też żadnych związków z tym wszystkim, co pozostało po tamtym systemie, czego nie da się powiedzieć o jego następcy. Ale chcemy też pamiętać o jego małżonce Marii, która wspierała go w dobrych, ale także w złych czasach, a było tych złych czasów, trudnych czasów w ich życiu wiele. Musimy pamiętać o współpracownikach, o przyjaciołach, o tych, z którymi razem szedł ku wolnej, znaczącej, potężnej, szanowanej Polsce. I musimy, powtarzam, także o nich pamiętać, bo byli prawdziwą elitą Rzeczypospolitej. Ich dziedzictwo to wskazanie dla nas, to wskazanie działań, kierunku działania, który może być tylko jeden. Musimy w jedności budować podstawy do zwycięstwa dla czwartej Rzeczypospolitej. Szanowni Państwo, ja serdecznie Wam dziękuję z całego serca za to, że tu jesteście. Dziękuję i kłaniam się w pas. I liczę na Was. Jeszcze raz serdecznie dziękuję i przypominam, to, co czynimy, musi trwać. To musi być nie gest jednego dnia. To musi być stałe działanie ruchów społecznych, wydawnictw, tych, którzy tworzą filmy. To musi być ten wielki ruch ku czwartej Rzeczypospolitej, który z całą pewnością pewnego dnia, nieodległego dnia zwycięży.